Cześć, witam wszystkich w sobotę, chwilę przed piątą. A miałem dzisiaj trochę więcej szczęścia niż rozumu. Udało mi się obrobić przed deszczem. Ubiłem 8 przepiórek, posprzątałem trochę w klatkach. Posortowałem trochę jajek. No, ogólnie posprzątałem wszystkim ptakom w domu. Tak więc jestem nawet w miarę zadowolony z tego, co udało się dzisiaj zrobić. No a trwało to mniej więcej od godziny 12, więc spoko, nie? Klatka dalej stoi. Chyba wczoraj czy przedwczoraj udało mi się tutaj tylko zrobić płytę na dach i porobić podłogi. Tak więc coś tam się udało posunąć delikatnie z pracami przy klatce. Rozłożyłem nowe trutki na szczury w takiej paście. Tutaj mi kolega zaczął kopać nory. W tej małej klatce tutaj mam Italiany, które nie nadawały się do ubicia, i jedną taką zbitą celadonkę. Te Italiany mają około 5 tygodni, więc one mają jeszcze czas. W miejsce Feniksów i tych Italianów włożyłem 23 trzytygodniowe przepiórki. To są te z mojego lęgu. Jeszcze trochę tutaj sobie posegreguję koguty osobno i pojadą do Pakistańczyka razem z tymi, które się wylęgły. Jest tutaj też jeszcze 5 Italianów z miksa Faraona i mandżurskiej. Więc jak ktoś chce sobie wyhodować swoje Italian Gold, wystarczy skrzyżować Faraona z mandżurską i już macie Italian. Bo Italian jest heterozygotyczną formą przepiórki mandżurskiej. Dobra. Tutaj mamy wszystkie jumbo białe. Jest ich chyba 11 sztuk. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tak 11, bo jedną dorzuciłem. Nie jestem pewien, czy to jest kogut, czy kura. Jeszcze nie jest taki dokładnie widoczny. Jak one dojrzeją trochę bardziej, to wam pokażę, jak rozpoznać kurę od koguta u przepiórek, które nie różnią się upierzeniem. Więc spoko. Tu już mamy jajeczko, przyciągnę sobie je bliżej, żeby później było łatwiej wyciągnąć.
To jajeczko jest od tej starszej przepiórki, którą wrzuciłem wczoraj i to jest ona. A rozpoznaję ją, bo ma trochę inny łepek. Znaczy dziób ma tak jakby trochę inaczej zbudowany. Bobajty. One już tutaj się tak za bardzo nie mogą zgodzić. Jest tych kogutów tutaj za dużo. Mamy kolejne jajeczko. Będzie trzeba kiedyś sprawdzić, czy coś z nich tutaj jest, czy nie ma. No ta klatka już by chciała być skończona dla nich i one by chciały być poparowane, ale nie będę trzymał ich w parach, tylko w trijach. To znaczy dwie kury i kogut, jak później się dorobię więcej kur. Kurde, jest tutaj tych jajek trochę, jeszcze trzy leżą. No ładnie. Więc to są dwie kury Snowflake. Jedna jest Northern, jedna będzie Mexican i chyba będzie jedna biała. Ale z tą białą to będzie ciężko wyczuć, co jest co. Celadonki. Ogólnie wydaje mi się, że celadonki później trochę dojrzewają płciowo niż normalne przepiórki. One też mają tutaj 7 tygodni, w ogóle nie widać, co jest co. I tak samo było z tymi ciut starszymi. One się dużo później zaczęły nieść, gdzieś mniej więcej na 12-13 tydzień. I koguty też później dojrzały, gonady im nabrzmiały znacznie później niż faraonom czy feniksom. Polecimy sobie teraz tutaj do faraonków. Tutaj dorzuciłem jednego koguta Feniksa, bo za mocno kozaczył i chciałem zobaczyć, jak sobie tutaj poradzi między nimi, ale widzę, że ani go nie zbiły, ani on nie leje, za to krył zaraz po wrzuceniu do klatki, więc harpagan. A niech sobie tutaj na razie siedzi. On jest ładny, duży kogut, nie chciałem go ubijać, bo on dopiero pokaże swój potencjał. Ma też w zasadzie dopiero 7 tygodni. Tu jest kolejna grupka faraonek. One właśnie się pierzą, więc nie wyglądają zbyt spektakularnie. No ale stadko się rozwija. Jajka niosą. Później będzie trzeba zebrać, dorzucić paszy i do roboty. Ja w zasadzie do roboty to jadę za jakieś 20 minut.
Tutaj mamy rozetki, tibetany, jedną czarną, feniksy i jakieś tam italian kurki. Trochę ciemno już jest i tak nie bardzo widać. O. Fajne są te żółte, nie? One są super. No i jeszcze to są feniksy, więc urosną dość spore. Ciśniemy do królików. Baranka wczoraj ważyłem 4360. Tak więc będzie z niej locha. Maluszki też super się rozwijają, mają 4 tygodnie. No i co? Jeszcze 4. Jakieś ogłoszenia. Może coś tym razem zostanie dla mnie. Jest i mama. Może w okresie wielkanocnym przejadę się do kolegi, zabiorę ze sobą i dopuścimy ją baranem. Zobaczymy. I rudy. Dobra. To będzie tyle na dworzu. I widzimy się za chwilę w domu. I więc tak, na górze zostało 17 młodych Chińczyków. Wszystkie już z mojej hodowli. Większość wybarwia się dziko. Jest jeden srebrny, jeden jest taki mieszaniec. I to chyba będzie kurka. Zobaczymy, czy uda się coś z tymi Chińczykami zrobić, w sensie sprzedać. Jeżeli nie, to trudno. Tutaj mamy Chińczyki, te z jajek, które kupiłem z zewnątrz, zostały 3. Jeden jest dzikusek. I dobrze, no bo obca jakaś zewnętrzna krew się przyda do tych moich. Jedna jest taka pstrokata. To będzie kurka. I jest tutaj kogucik ciemny. Taki w ubarwieniu dzikim, ale ma całe podgardle ciemne. Bardzo fajnie wygląda i ja sobie go wrzucę właśnie z tą tutaj pstrokatą kurką. Mam jeszcze taką jedną pstrokatą, tak jak to nazywałem, Partridge Pied.
A srokacz kuropatwiany, o, tak to się tłumaczy. Więc wrzucę to do niego i tak sobie będzie z nimi dwiema chodził. Zobaczymy, jakie fajne z tego wyjdą miksiki. No i tutaj mamy ekipę. 121 sztuk zostało, 9 padło. Ogólnie z tych wszystkich faranowatych jajek, normalnych przepiórek i białych i tak dalej, wyszło mi na lockdown niecałe 91% wylęgu, a z całej inkubacji 70%. No i jest pewien niedosyt, bo liczyłem na jakieś 150 sztuk. Z tych 180 tam iluś jajek. No niestety wyszło tylko 130, z czego 9 padło. No, nie wiem, co mam powiedzieć. Jest tak jest. Mam nadzieję, że starczy mi kogutów, bo one są zamówione do restauracji. Bo white jeszcze się nie klują. Zostało 17 chyba jajek. Tam został chyba jeszcze dzień albo dwa, więc no jest czas, ale z tych 17 jak wyjdzie 10, to będzie dobrze i będzie trzeba się cieszyć. Dobra, tym akcentem będę kończył, bo naprawdę nie mam już czasu. Muszę się ogarniać, jechać do roboty. Ja tutaj jeszcze doleję trochę wody i podsypię paszy, żeby na później starczyło i tyle. Więc dobra, dziękuję wszystkim oglądającym. Fajnie, że jesteście, że integrujecie się z kanałem poprzez komentarze. No i do następnego filmu. Trzymajcie się, cześć.